No więc, moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nasze kolejne spotkanie, w naszym kolejnym spotkaniu, przepraszam, z cyklu Historie potłuczone w naszych podcastach z opowieściami z waszego całkiem ciekawego zazwyczaj życia. Moi drodzy, bardzo się cieszę z kolejnej niedzieli, z kolejnego spotkania. Kochani, pozwólcie jak zawsze na kilka komentarzy z podostatniego odcinka, czyli waszych krótkich różnych historii, czasem bardzo przejmujących. Karola Karola pisze tak, to mocno odnośnie ostatniej historii, która jak pamiętacie była o narodzonym z in vitro dzieciaczku. Historia jest mi całkiem bliska. Też zmagaliśmy się z niepłodnością, bezskuteczne leczenie trwało kilka lat. Niemożność posiadania dzieci jest strasznie dobijająca i potrafi odebrać chęci do życia. Teraz odpoczywamy z mężem nad jeziorem Garda. Jest cieplutko i przyjemnie i czekamy na dziecko adoptowane. Właśnie, kochani, takich komentarzy było bardzo, bardzo wiele pod tą ostatnią historią, bo wielu z was się zmaga z tymi problemami z poczęciem dziecka. Bardzo, kochani, was wszystkich zachęcam, przede wszystkim w takiej sytuacji, w takim miejscu. Wiem, że nie dla każdego to możliwe, ale bardzo was zachęcam właśnie do pomyślenia o adopcji. To jest niezwykle piękna rzecz, żeby dzieciaczki, które z różnych przyczyn nie mają swoich własnych rodziców, mieli prawdziwych własnych rodziców, kochani, bo pamiętajcie, że rodzicielstwo to nie jest urodzenie. Rodzicielstwo to jest relacja. Nie jest się rodzicem dlatego, że kogoś się urodziło, bo można kogoś urodzić i nie być w ogóle jego rodzicem. Można kogoś urodzić i nie mieć z nim żadnej relacji. Wtedy, kochani, to w niczym nie pomoże. Jak mówimy, ale to jest więź krwi. Nie ma czegoś takiego, kochani, jak więź krwi. Jest relacja. Albo ta relacja jest, albo jej nie ma. I dzieci adoptowane mogą być w znacznie lepszej relacji z rodzicami niż dzieci, które się poczęły normalnie. Normalnie, w sensie drogą normalnego urodzenia. Kochani, bardzo was zachęcam i proszę myślcie o tym właśnie w takim kluczu. To relacja czyni z dzieci dziecko, z rodziców rodzica. To właśnie ta relacja jest najważniejsza. Hania z kolei pisze tak. Słucham wracając z odwiedzin szpitalnych. Byłam u syna, który jest alkoholikiem i obecnie jest na terapii. Jestem wdzięczna, że podjął terapię. Bogu niech będą dzięki. Haniu, cieszę się razem z tobą i twojemu synowi też gratuluję, w sensie gratuluję, że się podjął, no właśnie, pracy nad sobą, pracy wyjścia, no z tej okropnej rzeczy, jaką jest alkoholizm, nie? Więc bardzo za was się modlę i bardzo, bardzo wspieram. Dzięki, że Haniu też napisałaś.
Kolejny, kochani, komentarz od Tomka tym razem. Zwykle słucham HP w pracy, gdzie jako emerytowany nauczyciel dorabiam jako nocny stróż, a obecnie rozwoziciel prasy. Tym razem, w zeszłym tygodniu, słuchaliśmy razem z synem jadąc nocą wypożyczonym samochodem z Jerozolimy do Galilei. Nocne czuwanie w Bazylice Zmartwychwstania, wolę tą nazwę od Bazyliki Grobu, to przeżycie życia. Pozdrawiam, Tomek. PS. Zdążyliśmy wrócić w piątek 12 godzin przed wojną. Chwała Bogu, że wam się udało, że was ta wojna tam nie zastała. Aczkolwiek ja nie ukrywam, że ja wolę nazwę Bazylikę Grobu, dlatego że to jest pusty grób. Gdyby chodziło o grób, grób, to wtedy niekoniecznie, ale to jest pusty grób. Ale w ogóle super, że tam byliście i rzeczywiście spędzenie nocy w Bazylice to coś bardzo, bardzo pięknego. Mirka z kolei pisze tak. Słucham z mężem wracając samochodem do domu. Zobaczcie, ilu z was w samochodach słucha, nie? Biedak nie miał wyboru i wkręciłam go w langustę. Zaparkowaliśmy pod domem akurat, kiedy miał już ojciec mówić komentarz do historii. Już chciałem zatrzymać i wyjść z auta, ale mąż złapał mnie za rękę i mówi: czekaj, posłuchamy do końca. Więc siedzieliśmy na parkingu, przez tylnią szybę wpadały promienie zachodzącego słońca, a my słuchaliśmy. Dobrze się tak czasem zatrzymać, chyba częściej będziemy tak siedzieć w samochodzie na parkingu. Kochani, to w ogóle, już wam to chyba kiedyś mówiłem, ja uważam, że to jest największy komplement, jaki można dać komuś, kto coś nagrywa. Uważam, że ten moment, kiedy czegoś się słucha, dojeżdża się na miejsce i to jest tak interesujące, albo chcemy wiedzieć, co dalej, że siedzimy dalej w samochodzie i mimo, że dojechaliśmy, nie wychodzimy, to jest największy komplement dla nagrywającego. Niewiele takich rzeczy słucham w życiu, które rzeczywiście aż tak mnie wciągają, ale zdarzyło się też. I naprawdę bardzo dziękuję, bo to jest ogromnie motywujące do działania. I kochani, jeszcze jeden komentarz ostatni od Anki. Słucham ze szpitala położniczego już po terminie porodu. Czy modlitwą da się wywołać poród? Ponoć tam komuś ostatnio wody odeszły przy Szustaku, a ja walczę o poród naturalny po cesarskim cięciu i byłoby już bardzo dobrze, gdyby akcja się zaczęła. A tu nic i nic niestety z powodu komplikacji. Oczekuję w szpitalu i bardzo jest mi smutno bez mojego męża, który dołączy do mnie dopiero na sali porodowej. Nie mogę spać bez jego wkurzającego chrapania i mlaskania przez sen. Proszę o modlitwę o szczęśliwe rozwiązanie, bo leżę tu sama i się boję, a mój synek zawzięcie sobie siedzi u mnie i wcale nie chce wyjść. Pozdrawiam wszystkich, Anka. No widocznie, Aniu, mu tam świetne miejsce zrobiłaś. Kochani, to jest komentarz napisany już 5 dni temu, więc przypuszczam, że prawdopodobnie, znaczy no mam nadzieję, już twój synek jest z nami na zewnątrz, więc jeżeli tak, to bardzo pozdrawiam, bardzo za was się modlę i chyba już modlitwa, mam nadzieję, o szczęśliwe rozwiązanie nie jest potrzebna, tylko o szczęśliwy rozwój twojego synka i waszej całej rodziny. Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystkie komentarze, zawsze bardzo lubię je czytać.
Fajnie, że się odzywacie. Dobrze, zróbmy teraz, kochani, czołóweczkę i będzie dzisiaj historia kolejna, jak zawsze. Zapraszam. To są historie potłuczone. A to jest odcinek o Tomku, co na różańcu kokosów się dorobił. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, serdecznie was witam we właściwej <laughs> części naszego odcinka. Zawsze to powtarzam, że was witam, bo wiem, że niektórzy oczywiście przewijacie tutaj. No co zrobić, no ranicie mnie strasznie, ale każdy niech tam słucha czego chce. Wiecie, że żartuję, mam nadzieję, nie? Kochani, dzisiaj historia dosyć krótka, chociaż autor Tomek napisał, że długo mu wyszło. Wcale nie, to jest króciutka historia. I taka bardzo pozytywna, prosta, w najlepszym oczywiście znaczeniu tego słowa, taka pogodna. Kochani, tak jak zawsze, po wielu historiach różnych traumatycznych i różnych ciężkich, raz na jakiś czas, myślę, takiej lightowej historii potrzebujemy, a ona w ogóle jest bardzo piękna, bardzo piękna. Więc proszę posłuchajcie tej krótkiej opowieści Tomka. Ojcze Adamie, mam dla ciebie bardzo prostą historię, choć wyszła jednak trochę długa. To nieprawda, Tomku, nie wyszła taka długa. Gdy byłem na drugim roku filozofii na UKSW, był to prawdopodobnie rok 2015, w drugim jego miesiącu, czyli listopadzie, zacząłem się nawracać. Tutaj, Tomku, taka dygresja ode mnie. Nie wiem, czy to napisałeś tak specjalnie, ale to trochę brzmi zawsze jak w Piśmie Świętym tak jest, nie? Że tam król, nie wiem, tam Artakserkses w czwartym miesiącu jego 15 panowania. <laughs> Zacząłeś podobnie. W drugim jego miesiącu, czyli listopadzie, zacząłem ja się nawracać. Ubiegłych wakacji sięgnąłem moralnego dna. Dotarłem na krańce tego, co na moje sumienie, moja natura mogłaby pozwolić. Mam na myśli to, że nie byłem może tak zdemoralizowany, żeby na przykład kogoś zabić, ale to, na co moje ówczesne zdemoralizowanie pozwoliło, to wyeksploatowałem. <laughs> Okej, dosyć to ciekawie ująłeś. Zrozumiałem to trochę później, wtedy zaś w listopadzie miałem tylko ciągłe poczucie strasznej pustki. W rezultacie tego poczucia oraz kilku czynników sprzyjających zacząłem szukać Boga, a On pozwolił mi się znaleźć. Po kilku miesiącach uznałem, że chciałbym spróbować modlitwy różańcowej. Rozpocząłem więc poszukiwania różańca w sklepach internetowych. Mogę tą historię, kochani, wybrałem, bo właśnie jak ją przeczytałem jakiś czas temu, to pomyślałem sobie, że w październiku to będzie dobry czas, żeby ją przeczytać. No bo historia różańcowa, a mamy miesiąc różańcowy, dlatego trochę tak się właśnie składa. <laughs> Ona jest naprawdę zabawna. Słuchajcie dalej. Wreszcie znalazłem piękny, drewniany, dość surowy różaniec, który zachęcałby mnie do sięgania po niego.
Pamiętam, że kosztował 50 zł i był to dla mnie spory wydatek w tamtym czasie. Miałem co prawda stypendium w wysokości 550 zł, ale były to jedyne pieniądze, jakimi dysponowałem, gdyż zaangażowanie w studia uniemożliwiało mi pracę. 500 zł na miesiąc to nie jest dużo, to prawda. Zamówiłem, poczekałem i któregoś dnia po powrocie z uczelni zauważyłem paczkę pod drzwiami. Zastanawiałem się, co to może być, bo zamawiałem jedynie różaniec, a paczka pod drzwiami wyglądała, jakbym zamówił co najmniej 15 książek, taka była wielka. I choć tyle nie ważyła, to wciąż była za ciężka na po prostu różaniec w środku. Myślę sobie, może to jakaś pomyłka. Gdy otworzyłem paczkę, okazało się, że w rzeczy samej jest to oczekiwany różaniec. Rzeczywiście, piękny, drewniany i dość surowy, więc to chyba nawet ten, który zamówiłem. Ale mnie zaniepokoiło, że każdy koralik przypominał wielkością śliwkę. No to sobie pomyślcie, jaki był cały. Kompletnie oniemiały, zacząłem się zastanawiać, o co tutaj w ogóle chodzi. Przecież na tym nie da się modlić. Może to jest jakiś, nie wiem, różaniec ozdobny. A może ludzie noszą takie różańce na szyi, żeby manifestować swoją wiarę. Tylko że gdy oświecony tym pomysłem przymierzyłem różaniec, to sięgał mi aż do kolan. O kurcze. Nie przedłużając, pobiegłem do komputera i sprawdziłem, że zamówiłem coś, co nazywa się różaniec procesyjny. Na zdjęciu było białe tło, więc nie było widać jego rozmiarów, a sama nazwa nie mówiła mi nic. Gdy zasięgnąłem rady internetu, okazało się, że i tak miałem dużo szczęścia, bo jak na różaniec procesyjny, to ten był chyba najmniejszy. To prawda, Tomku, prawdziwy procesyjny różaniec to niesie jakieś 10 osób, nie? Bo to jest takie coś, co po prostu poszczególne koraliki są jak arbuzy. Więc te wielkości śliwki i tak nie były takie złe, no ale rzeczywiście jak do kolan ci sięgał, no to okej. Tomek pisze dalej. Z dużym poczuciem zawodu uznałem, że zamówienie zostało poprawnie zrealizowane, a ja po prostu nadal nie mam różańca i nie mam też pieniędzy na nowy do następnego miesiąca. Na drugi dzień, z dużą dozą dystansu do siebie, opowiadałem o tym znajomemu pomiędzy wykładami w sali, w której obecny był ksiądz profesor. Patrzył na mnie, uśmiechał się i o coś dopytał. Pomyślałem, że zapytam, czy może nie potrzebuję u siebie w parafii takiego różańca procesyjnego, który sobie kupiłem. Przyznaję, że nie były to jedynie czyste intencje podarowania mu go, bo jednak wciąż chciałem mieć różaniec do modlitwy. Powiedział, że jeśli chce podarować jego parafii, to on oczywiście przyjmie. Wtedy ja zakłopotany powiedziałem, bardziej bym chciał sprzedać. I szybko dodałem, no dobra, albo wymienić na taki zwyczajny, bo chciałbym się po prostu na nim modlić. Poczułem wtedy wstyd, czując się bardzo interesowny.
Planowałem go oddać w tamtym sklepie, a tutaj mogłem szybciej osiągnąć zamierzony cel. Jednak ksiądz spojrzał na mnie wciąż w tym swoim dobrodusznym uśmiechu i powiedział: dobra, niech pan przyniesie na następny raz. Jako że z tym księdzem miałem historię filozofii oraz łacinę, okazja nadarzyła się bardzo szybko. Podszedłem do księdza, wciąż zawstydzony, i wyjąłem ten wielki różaniec. Na co on wyjął kopertę, a następnie pojemniczek z różańcami i kazał sobie jakiś wybrać. Ja jeszcze bardziej zawstydzony mówię, że nie trzeba, że wezmę w sensie różaniec, a kopertę, jak się domyślałem, z kasą tam zostawię. On uparcie jednak chciałbym wziął i jedno, i drugie. No więc w końcu wyszedłem z różańcem, zwrotem pieniędzy i zakłopotaniem. W domu postanowiłem się pomodlić i razem z różańcem wyjąłem kopertę. Gdy do niej zajrzałem, to okazało się, że nie ma tam 50 złotych, ale 100 złotych. Znowu zalał mnie wstyd i zakłopotanie. Czułem się głupi i interesowny. Postanowiłem zwrócić te pieniądze, jednak ksiądz na następny dzień, wciąż ze swym uśmiechem, powiedział, żebym poszedł na jakiś obiad, bo dużo się uczę, więc z pewnością przyda mi się odpoczynek. I uparcie nie zezwolił na zwrot ani 50, ani 100 złotych. Tamtego razu nie wychodziłem z poczuciem wstydu, ani też z zakłopotaniem. Pamiętam, jak dotarło do mnie, że Bóg chce mi po prostu coś powiedzieć. Mówi mi, tak będzie wyglądać ze mną twoje życie. Gdy będziesz czegoś chciał, to dostaniesz jeszcze więcej. Za każdym razem. W późniejszym czasie doczytałem te fragmenty pisma o ptakach, które nie martwią się o to, co zjedzą. I trafiło do mnie, że Bóg już wtedy dał mi znać, że niepotrzebne jest moje zatroskanie. Poświęciłem wtedy te 50 złotych, a dostałem 100 i różaniec, na którym mi najbardziej zależało. W pierwszym odruchu oczywiście postanowiłem te pieniądze oddać komuś potrzebującemu. Ale stwierdziłem, że jeśli Bóg chciał mnie obdarować, to ja się pozwolę obdarować. A było mi to w tamtym czasie zupełnie obce. Mam nadzieję, że jestem zrozumiały. Nie chodzi o te pieniądze i wtedy też o nie nie chodziło. Rozchodzi się o inwestycje w postaci powierzenia się Bogu, której stopa zwrotu jest nieprzeliczalna. Mija 8. rok i długo by mówić, jak bardzo obdarowany jestem. Jezus szedł ze mną 2000 kroków, gdy ja chciałem jedynie 1000. Dał mi płaszcz, gdy chciałem tylko tunikę. Powiem jedynie, że dziś jestem mężem cudownej żony i ojcem dwójki dzieci, jednego w niebie, jednego na ziemi. Mam pracę, w której nie czuję, że jestem w pracy i właśnie zabieramy się za budowę naszego domu. Mamy kilku pięknych przyjaciół i wciąż Bóg mi pokazuje, że jestem Jego ukochanym synem.
Małe dopowiedzenie. Po 6 latach kupiłem swój pierwszy różaniec. Do tej pory ciągle je od kogoś dostawałem. Raz w międzyczasie kupiłem jeden w Tyńcu, ale nie z myślą o sobie. Przez kilka dobrych lat miałem ze sobą jakiś zapasowy, na wypadek, gdybym spotkał kogoś, kto mógłby potrzebować różańca. I rzeczywiście, kilka już tych różańców rozdałem. I to chyba jest druga strona tej historii. Nie tylko pozwalać się obdarować, ale i we wdzięczności obdarowywać innych. I jeszcze jedno dopowiedzenie. Ja to langusty słucham, gdy mogę. Gdy biorę córkę na spacer, a ona zaśnie wtulona w nosidle, gdy przygotowuję śniadania dla żony i dla małej, gdy mała wariuje na łóżku wieczorem, bo energię to chyba zabrała wszystkim innym dzieciom z okolicy, lub gdy jedziemy razem samochodem do teściów 100 kilometrów. Głównie słucham przy córce, gdy śpi i rzadziej niż bym chciał. No bo przecież małżeństwo samo się nie zbuduje, dziecko samo miłości sobie nie da, dom sam o sobie się nie zadba, praca sama się nie wykona, a modlitwa sama się nie odmówi. Proszę skracać, jeśli trzeba. Serdecznie pozdrawiam. Tomek. Tomku, bardzo serdecznie dziękuję za twoją wiadomość. Bardzo dziękuję za twoją historię. Nie skracałem nic, bo ona naprawdę nie była długa. Tomku, piękna jest ta historia. Tak, bardzo prosta. Bardzo piękna. Nie trzeba tu wiele komentować, bo ty sam wszystko skomentowałeś. Inwestycja w zaufanie Panu Bogu. Kochani, On nam naprawdę chce dać znacznie więcej niż potrzebujemy. I kochani, ja myślę, że to, co tutaj jest napisane, ja wiem, że to dotyczyło jakiejś tam błahej sprawy, bo chodziło o różaniec, no tym razem procesyjny, nie, ale różaniec. Kochani, to naprawdę trzeba by odnosić do innych sytuacji. Tak sobie myślę, kiedy czytam tę historię, też o historii na przykład wszystkich tych was, nie, tych par, które mają problemy z dziećmi, nie? Zobaczcie, kochani, zaufanie Panu Bogu, czyli, no właśnie, słuchanie tego, co On mówi, że jest dobre albo co złe, może się wydawać taką inwestycją, ale wtedy, Panie Boże, nie dostanę tego, czego ja chcę, nie? Pan Bóg zawsze daje 2 razy więcej. Pan Bóg zawsze daje 2 razy więcej. Kochani, ufanie Bogu nie polega na tym, że wszystko idzie dobrze i mówimy sobie, Panie Boże, jestem w Twoich rękach, Ty mnie prowadzisz i jest super i bardzo się cieszę, że mnie prowadzisz, bo tak Ci ufam. Kochani, ufanie polega na tym, że droga, która jest przed nami, jest ciemnością. Droga, która jest przed nami, jest niełatwa, jest może nawet jakoś wbrew temu, co myślimy, wbrew temu, co sądzimy. Wydaje nam się, że Pan Bóg nie jest po naszej stronie, ale zaufanie właśnie wtedy jest prawdziwym zaufaniem, kiedy nie ma powodu do zaufania.
On ci da stówę. Nie 50, tylko stówę. Kochani, nazwałem oczywiście ten odcinek o Tomku, który się na różańcu kokosów dorobił. No wiadomo, że tam wielkich kokosów to się nie dorobił, ale uwaga, dorobił się, bo nie chodzi o pieniądze. Jak sam napisał, dorobił się żony, dorobił się dzieci, dorobił się domu, który zaczęli budować. W sensie dorabia się. To jest największe bogactwo, jakie mamy. I kochani, Pan Bóg nam naprawdę będzie w tym wszystkim błogosławił i chce nam błogosławić. Bardzo chciałbym, żeby wam zapadło w pamięć z tej historii. Nie bój się. Bóg spełnia twoje prośby znacznie lepiej, niż ty by się kiedykolwiek spełnił. Zobaczcie, my często sami po swojemu je próbujemy spełnić, bo myślimy, Pan Bóg tego nie zrobi. Pan Bóg. On naprawdę wie, co jest dla nas dobre. On naprawdę wie, kiedy, co i ile i czego nam potrzeba. Ufajcie Mu, ufajcie Mu. A jak się nie udaje, to się powierzajcie w Jego miłosierdzie, oczywiście. Kochani, tyle, bo to się nie domaga chyba jakiegoś wielkiego komentarza, bo to wszystko, co potrzeba, zostało powiedziane. Bardzo Ci, Tomku, dziękuję za Twoją historię i pozdrawiam Ciebie i Twoją rodzinę. Kochani, na dzisiaj to chyba tyle w tym takim naszym dosyć pogodnym i radosnym dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, bądźcie dobrzy dla siebie i bądźcie dobrzy dla innych. Kochajcie siebie, kochajcie innych, a nade wszystko kochajcie Boga. I ufajcie Mu, jak tylko możecie, jak tylko potraficie, a jak nie potraficie, to módlcie się o taką łaskę zaufania. Bardzo Was, kochani, ściskam, bardzo Was pozdrawiam, bardzo Was wszystkich błogosławię i do usłyszenia za tydzień w kolejnych, tym razem pewnie jakichś trudnych historiach potłuczonych. Dzięki, że byliście, dzięki, że słuchacie. Fajnie z Wami się spotykać. A w ogóle, bo zawsze to ogłaszam, jakoś zauważyłem, że jakaś taka się zrobiła już tradycja, ta historii potłuczonych. Gdzie ja jestem teraz? Poczekajcie, niedziela, wy tego słuchacie w niedzielę. Jestem w Brzegu. O, i to właśnie chyba nawet jak się zaczął ten podcast o 17, to właśnie o 17 zaczęły się rekolekcje. Dzisiaj, jutro i we wtorek. Jestem w Brzegu koło Wrocławia, w parafii Bożego Miłosierdzia. Tam mam trzydniowe rekolekcje. Jeśli ktoś w okolicy, serdecznie zapraszam. Kochani, do następnego razu. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa.